Cześć, siema, z tej strony Mateusz, kolejny na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Fortnite'a i pokażę wam, co było w ostatniej aktualizacji. E, ostatnia aktualizacja przyniosła nam wiele zmian na mapie. Nie. Ale przyniosła nam nowe samochody, które są koks, bo s- mogą jeździć... No dobra, nieważne, włączę gierkę może. Ale samochody mają takie koła, że mogą jeździć po każdym terenie. No dobra, jestem już w giereczce ogólnie, no ale co chciałem powiedzieć, tak. Ogólnie to mamy z nowych miejscówek z- zero, totalne ze- zero, ale na przykład na przyjemnym parku, w tym miejscu około gdzieś tego miejsca, tu jest stacja, mam też tak jakby, no kurczę, słowa zapomniałem, ale mechanika mamy tam. I tam właśnie e, jest szansa na występowanie kół do samochodów. No i na pewno to sobie przetestujemy w dzisiejszym odcinku. No a jakby tak oprócz tego, że mamy te nowe samochody, to tak średnio cokolwiek się zmieniło, może? Nie wiem. Nic nie widzę na przykład. No i tego w ogóle nie zaglądam w to, nie wiem co to. Nieważne. E, nie mam pojęcia, co się jeszcze więcej mogło zmienić. Mam czterdziesty siódmy poziom karnetu. Nie jest on jakiś wysoki, ale no, będę dobijał teraz. Jakieś lekkie lagi, ale pierwszy raz dzisiaj włączam Fortnite'a, więc no. Teraz tylko zobaczymy, gdzie ta stacja benzynowa, bo stacja benzynowa tutaj normalnie została. No i obok tego jest, e, no obok tego jest normalnie mechanik sobie taki. Tam są koła i w ogóle. Samochody też na pewno znajdziemy. No tutaj mamy tą stację. O, i tutaj mamy to. To jest to, do stacji normalnie dołożone. Mamy to i teraz z tego powinno wylecieć nam koło. A my już mamy koło. Koks! Teraz wystarczy, że rzucimy w to i ten samochód jest koks. I patrzcie to. Samochód jest totalnie koks. Jeździ po wszystkich terenach, wszystko przejedzie. No oprócz domu. Domu nie przejedzie. Ale ten samochód jest naprawdę potężny. A przyje- to jest przecież do przejechania jakiegokolwiek człowieka jest koks. No i te opony ogólnie. On zginie. Te opony też są w stanie na przykład jakieś wraki samochodów. One, jak je podłożymy, to są w stanie ten samochód tak jakby naprawić. To jest też mega fajne. My sobie lecimy naszą kurde bryką, która o dużych oponach. Więc no fajnie, fajnie. Tutaj od razu jakieś itemki na start. No i lecimy. Dobrze, słuchajcie, ja, ja zapomniałem, czy ja wam robiłem już... O nie! Strzelają do mnie. Chciałem do was powiedzieć, czy zapomniałem, że... Czy do was... O, zabiłem go. Czy już nagrywałem dla was odcinek z nowego sezonu w Fortnite? Mam nadzieję, że nagrywałem, bo jak nie, no to... To przepraszam was, widzowie, ale wy już na pewno wszystko wiecie, więc no... Nie mam nawet co mówić o nowym sezonie. Oczywiście są nowe bronie i w ogóle mamy nowe miejscówki.
Cały środek jest zmieniony. No i w tym momencie, a jeszcze pamiętam teraz z nowej aktualizacji, przecież na iglicy mamy bossa, który ma od teraz nową, nowy odkurzacz, nową broń, która jest odkurzaczem, bo wciąga wszystko, co się da. Więc no, taka broń. Tego nawet nie chcę, nie wiem co to. I bum. Co my tu mamy? O, niebieskie. Szukam właśnie... A, czemu on nie pojechał tak daleko? Co z nim nie tak? No i jeszcze z nowości to mają być dodane e, zderzaki i takie jakby... No ma być, mają być też, ma być wiele ulepszeń samochodu jeszcze dodane, więc no. No i teraz chciałbym do tego pięknego wozu dać duże kółka. Tylko że chwilowo ich nie widzę. A do tego pana znalazł duże kółka, to wyglądałby koks. Najszybszy samochód, który potrafi wjechać w najlepszy, najgorszy teren. Jeśli chodzi o mój ekwipunek, w tej chwili mam wszystko. Tylko trochę może lepsza pompa by się przydała. No i jak na zawołanie, lepsza pompa. W tym momencie jedzie do nas samochód, który nawet nie ma kół. Ja też nie mam kół, ale gonimy go. Będziemy na niego teraz strzelali. Przebijemy mu oponę, jeśli trafię. No co? Ale to nie fair jest. Ojej, ja ginę. Nie ma szans. Nie mam maca. Schodzę na niego. Dos- Ajajaj, jedenaście, ale chłop miał pierwotną, legendarną. Ajajaj, blisko było, no ale przejdziemy do drugiej gierki i może bardziej nam się poszczęści z oponami. Dobra, okej widzowie, kolejne nowości mi się przypominają. E, ta pompa, z której ten ziomek mnie zabił, dostała nerfa. No i, no ale ona i tak jest lepsza od tej, co ja miałem, bo zielona pierwotna, wolna to nie jest dobra pompa moim zdaniem, znaczy, aż tak. Jakby to chociaż była ziel- zielona, ale już normalna, taka wiecie, z czasów normalnych. To, to, to by była lepsza może i pompa nawet, ale... A, no w tej chwili ona była po prostu gorsza. Ale no teraz polecimy sobie na iglicę i pokażę wam, że faktycznie tam... E, że faktycznie na iglicy jest nowy boss, znaczy ten boss z nową bronią. Tylko ciekawi mnie jedna rzecz, bo ja tej broni grać nie umiem zbytnio, nie umiem nic z niej trafić. A ten boss chyba trafia wszystko. Nigdy jeszcze na niego nie leciałem, na, nie próbowałem nawet, ale wiem. Takie informacje posiadam. Ale to pewnie niektórzy z was już wiedzą, w sumie. Bo update był już parę dni temu, bo dzisiaj nagrywam to w sobotę, a wy to, mam to się, mam, wy to zobaczycie w niedzielkę najpewniej. No, na pewno tak. Więc no zobaczymy. Na początku bierzemy pompę. O, patrzcie, wolna zielona. No, jakby w poprzedniej gierce taka była. Ale normalna taka. I teraz, dobra, dobrze. Jest dobrze, naprawdę to jest dobry lód. O, bot, bo, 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 boss. Super. O, widzicie, ma nową broń.
Chodzimy na nią. Ona nie ma pompy teraz, to jest słaba. A że ty się tepasz za mnie? A że ja nic nie umiem trafić? Gdzie ten boss znowu? No co z nim nie tak? O, najlepiej. Kocham tą broń na, na, na tego bossa. Super. Jakby to była wiertarka teraz, nie? A nie mam wier... No to, no co się nie da po prostu. Widzowie, co to ma być? Dobra, leży boss. No jakiś trudny w sumie z tą bronią jednak nie jest. Ale jakiś typ od tyłu mi przychodzi, jest na hita z tej broni, ja nie wiem. Ja naprawdę, widzowie, nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, ta broń, zobaczcie, jest odkurzaczem, który wsysa. Wywala na przykład jedno ammo. No i teraz wsysę sobie na przykład podłogę. Mam full ammo. Trzy ammo to full, kiepsko moim zdaniem. Jeśli to jest już legendarna broń, mityczna, przepraszam, mityczna, to ona moim zdaniem e, powinna mieć chociaż więcej ammo, bo to jest bez znaczenia. Tutaj ten typ zginął. On miał harpun, weźmie się. Łuko nie chce, w sumie. Granaty to wywalę. Super, ale zginął od tych granatów. Nie wiem, czy one zadają w ogóle H P. E, będziemy próbowali tą broń testować, ale pewnie zginę, bo ona nie jest naj... O, najlepsza. Tyrolki są oczywiście mega fajne tym razem. Tyrolki są koks. W powietrzu rybka. Dwie rybki w powietrzu. Lama! Czemu ja na odcinkach mam takiego farta do lam? Wow, fajnie. A może przeszukam? Nie wiem, co to, nie wiem, co to da, ale przeszukam, przeszukam. Dobra, mamy lamę. No serio, jakiś typ od razu. Dobra, broń. Proszę cię. No serio, ta broń jest tragiczna. Zginę. Przynajmniej nie, no, na brak maców nie mogę się poskarżyć. Przytrzymać. Wychodzimy. Dobra. Mordo. Ale coś tam tej broni trafiłem. O, jest, jest. Wchodzimy na niego.
Co? Co? Czego on we mnie strzelił? Do mnie. On normalnie walczy? Tak. A nie, ja spadłem, co ja robię? Uciekam stąd. Nie, co ja... Nie, zginę. Przecież ja zginę, nie ma szans, że ja tą walkę wygram. On ma zero. A, do tyłu. Nie no, znowu szesnaście, to jest jakiś pech, że oni mają tak mało H P, widzowie. To jest naprawdę jakiś pech. Dobra, widzowie. To by było tyle. Pokazałem wam dwie nowe rzeczy, czyli opony do samochodu oraz tą nową brońkę, która jest tragiczna. No więc dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście e, zostawcie tutaj łapkę w górę, jeśli wam się film spodobał, albo suba. No to też możecie zrobić. Jedno i drugie najlepiej. Ja dziękuję za oglądanie. Do następnego i cześć!